Zapraszam Cię dziś na pyszną kawę z puszystą pianką. A zrobimy ją przy pomocy nowego Philips LatteGo. I już na samym początku mamy bardzo ciekawe opcje, między innymi dostosowanie grubości ziarna, ile chcemy kawy, no i też jaką chcemy piankę. I tutaj sobie dostosowuję właśnie, Wy to widzicie. I to jest bardzo, bardzo przyjemna dla mnie opcja. Dostosowanie wysokości to również fajna opcja. Dobrym rozwiązaniem jest też ten oto filtr do wody, który zapobiega osadzaniu się kamienia. Przed każdym wyłączeniem ekspres też sam się czyści i przypomina nam, kiedy mamy już go wyczyścić. Dla mnie jest on bardzo prosty w obsłudze i bardzo dobrze mi się go używa.